Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Piękne słonko, ale od niedawna. Wyszło jakieś 40 minut temu. Wcześniej padało dość mocno. Nie wiem, czy słyszycie, towarzyszą mi ćwierki. <laughs> Wróbelki chyba ćwierkają. Ćwierkają wróbelki od samego rana. Zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Życzę miłej zabawy. A dzisiaj między innymi sukcesy w farmingu, że się tak wyrażę. Zresztą zobaczcie sami. Zapraszam. To jest poranny widok. Kotki sąsiadki śpią u niej za płotem na dachu. Zajrzyjmy do nich. Siema. A czemu wy śpicie tam na dachu, a nie gdzieś w jakiejś chacie? Nie przeszkadza wam deszczyk? Dziwne to jest. Pewnie zaraz przylecą i tak. No nie wierzę. Obchód poranny gospodarstwa i proszę. Leżą. Ja myślałem, że to są te ciemne passionfruity, a to są takie jasne. Mega, już dojrzałe, bo miękkie. Ale mega akcja. Pokażę wam, jak wyglądają w środku później. Zrobimy teścik oczywiście testowy, smakowy. Teraz trzeba w takim razie się rozglądać, bo one spadają z tych krzaczków, jak dojrzeją. No i dwa już leżały. Muszę patrzeć, bo jak spadają na zewnątrz, to wtedy już ich nie odzyskam pewnie. Te wiszą, jeszcze wiszą. No dobra, trzeba być czujnym teraz, kurde blaszka. No cóż, byłem przekonany, że te nasze passionfruity to wersja fioletowa. Okazało się, że to jest wersja żółta. Co nawet chyba mnie cieszy, nie wiem. Będę je teraz przekrajał, także proszę bardzo, może tak. Ustawimy kamerę i patrzymy, co się dzieje w środku. No, troszkę tutaj jest tego... A nie, to się po prostu przy przekrywaniu oderwało od skórki. To jest miąższ. To jest miąższ. I je się właśnie to, te pesteczki. Wszystko jest kwestią tego, przepraszam na moment, czy to jest już słodkie, czy nie. Zabieram to do dziewczyn, niech testują. Mami, you want to test? Here is one half for you, one spoon, a second half is for Juny. Druga jest dla Juny.
Juny is
Juny jest nago, ale zasłaniam passion fruitem.
Juny wait, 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 wait.
Także...
Juny put on the this first. Ah, sit down.
No nie, to miało być dla mamy.
Co?
Yummy?
Yummy.
Dobra, daj mamie spróbować. Proszę, mami.
Mama, me try this spoon.
Pożycz mamie łyżkę. Is it already sweet or it's sour?
Oh, it's good.
Tak?
Sweet and sour.
Yeah? Like it should to be. Tak jak być powinien.
Strawberry.
Enough, enough, enough.
Passion fruit powinien być słodko-kwaśny. Nie? Dojrzałe? Already?
Mm.
Perfect.
Mm.
Nasz pierwszy passion fruit! Yes! Tharong się zabrała za wyszukiwanie gotowych owoców. Na razie
Daddy. Daddy.
the passion fruit is over there?
No, this is
A, te śliwki klejące się Tharong teraz zbiera, te, które są gotowe. A ja już jestem w gotowości, żeby przyciąć jeszcze jakiegoś passion fruita i zobaczyć, jak się go odetnie i odstawi do dojrzenia, czy to się uda. Teoretycznie powinno się udać.
Food.
Tak, kochani, tam są passion fruity, tak.
What's very yummy.
<laughs> O.
Mommy, in the here?
I zbiera, i zbiera. I dzisiaj taki, proszę was, początek odcinka. Dużo zbierania naszych owoców. To nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, ale jak się zdejmie skórkę, to pyszne. Passion fruita nie chcę za bardzo zjeść, <laughs> Dżunku, ale za to ta śliwka po obraniu z tej niezbyt atrakcyjnej skórki wygląda w ten sposób. I jest już bardzo słodziutka. No jak, Juny? Dobra ta śliweczka?
Yeah.
Tak? Słodka jest?
Yeah.
To czemu odkładasz? <laughs> Aż tak słodka, że trzeba popić. No to rozumiem, w porządku. No to popiję sobie. Dobra, Juny podjadła trochę, Tharong podjadła, to i ja spróbuję jeszcze raz, jak smakuje ta. Znów przyszła agentka. <laughs> Zabierzesz zabawki ze sobą, tak? Możesz mówić, wiesz? Dobre bardzo, słodkie. It's really good. Słodziutki.
I got you.
<laughs> Jedziemy. Dokładnie odwrotnie niż pamiętam to z Polski. Tutaj pogoda wygląda następująco. Od poniedziałku do piątku pada, weekend przepiękny. No i tu się potwierdza kolejny tydzień z rzędu. Tu właśnie pan cumuje. Tam mamy daleko zacumowany kuter i pogląd na sytuację pogodową. Trzeba by coś chyba dzisiaj wykombinować fajnego. Idziemy sobie z żontą <laughs> na market, bo kolejne podejście, może uda się kupić nam ośmiorniczki.
Bo wybieramy się na grilla dzisiaj do ciotki Tiger. No i chcielibyśmy
ណា ចានេះ អីគេ
coś przywieźć, na przykład ośmiornicę.
1 គី ឡូ ណា1 គីឡូម៉ាគីឡូម៉ាន105ឯងទិញរាល់ដង
Te są w miarę duże. Negocjacje cenowe, negocjacje cenowe. How much?
17,000 ហ៎ 17,000.
A lot. 17 tysięcy rili to jakieś 19 zł za kilo. Takich dużych. To sporo. Pan nam powiedział, żebyśmy nie brali tych, bo nie są zbyt świeże. Te pojadą do Phnom Penh. Tu nam teraz prosto z tych worków prościusieńko z kutra. Tak przypłynęły dosłownie moment temu. Ładuje. Niezbyt ładnie wyglądają, może ładnie, trzeba będzie je umyć oczywiście, ale są świeżutkie. A te sio do Phnom Penh. No proszę, nie było nas kilka dni, a tu takie zmiany. Gdzie nasza kanapa? <laughs> Nie ma kanapy. No i teraz ten stoliczek tutaj. Kanapa poszła tam w róg. Tam siedzą chłopaki. No wiecie co państwo? Na zewnątrz sobie przygrywają na gitarze. A my po kaweczkę, ale take away. I zaraz lecimy dalej. Nie wiem, czy to będzie widać tam. O, tak się ruszyła. To jest jedna z największych tego typu ryb, jakie tu widziałem. Nie chodzi o w ogóle ryby, widywałem dużo większe ryby, ale ten gatunek konkretny. Samotnie pływa, bo zazwyczaj one pływają, jak są mniejsze w stadach, w ławicach, a tutaj pojedyncza. Jo, no ze 35 cm może mieć. Baby, it's big like this. You know which one? This like always in the group. This. It's chiang?
Yeah.
Jeszcze do tego Tharong mówi, że jest smaczna.
But this one is smart.
Mm?
This fish is smart.
Smart? No,
You don't touch easily.
wiem. Próbowaliśmy je łowić, jak byliśmy w mangrovesach i nie chciały. <laughs> No i siedzimy sobie właśnie tak ten <laughs> tutaj na cypelku. Tharong cieszy się lizakiem Juny i kawą z Pak Cafe. A Juny <laughs> się cieszy towarzystwem mamy. Ja w ogóle się cieszę jak debil. Robimy przelot przez... No. Wczoraj się denerwowałem, że jeżdżą motorami, to teraz sami jedziemy. Ha, ha! Proszę bardzo. Dzięki temu w szybkim tempie możecie zobaczyć, co na festynie. Może nie słychać szczęśliwie, ale widać.
A jedziemy stąd do restauracji Mam Tharong, bo tam zostawiliśmy w lodówce ośmiornicę. Jedziemy je zabrać i jedziemy do ciotki. W drodze do ciotki Tiger zatrzymaliśmy się w takim stoisku, przy takim stoisku zasadniczo, gdzie robią smażone banany. I Tharong właśnie kupuje. Taką zachciankę ma. To ją realizujemy. A tu pani ma włosy siwe, takie dziwne. O. Dotarliśmy już do ciotki Tiger. Tharong usiadła sobie tutaj. To jest cień. Akurat teraz słońce zaszło, ale generalnie jest tutaj chłodniej po prostu. A tutaj na tej palmie można zaobserwować, nie tylko na tej, rosną owoce. Te owoce, jak dojrzeją, robią się pomarańczowe i spadają z drzewa. Tharong mówi, że są jadalne, że można je jeść i że są w środku gorzkie. You sure? You can eat it? I co, otwieramy to? We opening?
Yeah, Daddy.
Dobra, otworzę i wam pokażę, albo poczekajcie, spróbuj można zrobić. Uuu, dziwna skórka, taka.
But you don't eat from the outside, you know?
You need to get inside?
Huh? You have to have the knife, you know, to cut it in half like this.
O, dobra, to... A, okej, dobra, potrzebujemy noża. Dobra, okej, baby, okej, we will take the knife.
You see that? You have to cut like
Okej. Jak przetnę, to wam pokażę. Przyjechaliśmy, jesteśmy, ja działam, rozpalam grilla. Przyjechała też mi z Marcinem, z Jacobem. Marcin z Jacobem i z Juny są tam nad wodą. A ciocia pojechała z siostrą kupić coś. Kupić, tak. No więc ja wracam do mojego zadania, czyli rozpalić grilla. <laughs> Juny, co tam masz? Co to jest? Umbrella? Parasolka?
Yeah.
No to super.
Daddy, come here, come here.
Kochanie, muszę rozpalić grilla. Za chwileczkę jeszcze. No proszę. Tutaj sobie rosły chili, takie białe. I mi jest zachwycona z tego powodu, bo
Marcin happy. Baby, you want
<laughs> mówi, że są super ostre, że one są znacznie ostrzejsze niż te czerwone i będzie je wrzucała do papaya salad. No to super. Dopadłem mi w trakcie robienia jej słynnej papaya salad. Trzeba przyznać, że rzeczywiście jest fantastyczna. Jest trochę long bean. To jest papaja oczywiście. I będzie na ostro, bo jest po tajsku, a nie po khmersku. Spicy?
Super.
Super spicy. Thank you. <laughs> Nie będzie na ostro, będzie super ostro. No i bardzo dobrze, super. Idę do Marcina i dzieciaków.
A to jest ta inicjatywa, o której wspominałem jakoś niedawno, jak przyjeżdżaliśmy sobie jadąc tam nad rzekę. Tutaj będzie, no już jest wysypane, taki półwysep. Tam będą znajdować się takie bungalowy, w których można będzie sobie usiąść i łowić ryby. Dookoła tam, dlatego mówię właśnie półwysep, taki cypelek. Dookoła jest woda z rybami i po prostu sobie będzie się siedziało w bungalowku, łowiło rybki, a jednocześnie z restauracji tutaj, która jest za mną, można zamówić sobie jedzonko, piwko. Bardzo przyjemna inicjatywa, uważam, że świetny pomysł. Sam chętnie będę korzystał. <laughs> Już skończyła mi robić.
It's not spicy because you cannot feel your tongue. <laughs>
Mi mówi, że to nie jest wcale ostre, ponieważ nie będę czuł mojego języka za chwilę.
Mommy, Mommy, I want the big.
Here.
I want the big stick.
ញ៉ាំ
I want the big stick.
Dobre.
ញ៉ាំ salad.
No, I want the big
Very good. Nie, no, very good.
You cannot feel the tongue, you know.
Tasty. Bardzo dobre.
What do you want? You want steak?
Go for the big stick.
Big stick.
Ostre w cholerę.
Where is your stick? The same like Jacob? Okay. Here, Auntie find the new one.
Ostre, ostre. Dobre, na smaku bardzo dobre, ale znów włosy dęba. O, nie pokażę jej tego. O, idę zjeść jeszcze. Bardzo dobra ta sałatka, muszę wam powiedzieć. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Gry jeszcze nie zaczynamy, czekamy, bo ciocia z siostrą pojechały dokupić jeszcze mięsa. Już tutaj część jedzenia jest. Me, it's so, so good. It's really...
<laughs> But it's super spicy.
I love your papaya salad. It's amazing. Maybe one day you can show it on my cooking channel, how to make it Thai style.
Yeah.
Lovely. Być może któregoś dnia mi da się namówić i na kanale, czyli z pieprzem o gotowaniu, pokażę, jak zrobić prawdziwą tajską papaya salad. Bardzo dobra! Pojechała siostra z ciocią na chwilę zrobić małe zakupy na imprezę. Wygląda jak ninja. Cały kola. Tutaj warzywa jakieś, zioła, puszki, puszki. Czego tam nie ma. A grill gotowy, rozpalony. W gotowości. Nie ma tylko kratki. A tutaj w takim kręgu ma takie oczko wodne zrobione. I tutaj chyba to są wszystko gupiki, tak mi się wydaje. Tak jak my mamy mieczyki, to to są gupiki, ale wszystkie czarne z lekko niebieskimi ogonami. Dokładnie identyczne. Tam na tym tle ziemi w doniczce widać te malutkie takie sobie pływają. Tylko czemu wybierać czarne ryby do takiej wody? No nie widać ich w ogóle.
Tharong przejęła grilla ode mnie, czyli ja byłem tylko po prostu do rozpalenia.
You see the big lizard?
Tradycyjne role w małżeństwie.
Big lizard. This is not big.
Where is Big Lizard?
Over there. But bigger than...
It's gecko.
It's not gecko. It's a lizard.
It's a gecko. Czyli mężczyzna rozpalił ogień, a kobieta poszła do kuchni. <laughs> A tutaj pokazuje mi, o nie, nie uciekaj, jeszcze nie uciekaj. No i tyle wam pokazałem. Był mały gekon. Znaczy taki sobie. Pojechałem do sklepu, bo panie stwierdziły, iż nie chcą pić piwa. One chcą się napić Jinro, czyli tego koreańskiego specyfiku. No coś na kształt, nie wiem do czego to porównać, do wina smakowego może. W każdym razie nie mieli tutaj w sklepiku nieopodal cioci, więc musiałem pojechać kawałeczek dalej. Ale mam, już wracam do dziewczyn. Powinny być względnie usatysfakcjonowane. No i już jesteśmy w komplecie. Grill wylądował ostatecznie na środku stołu. Tharong nadal włada
Bay lok la.
szczypczykami tutaj.
Bay lok la.
Siostra, jest Tiger. Tutaj jeszcze ośmiorniczki ciągle. Jest sporo warzyw, zupy.
Daddy, I'm at the base.
A taka istota przyszła do mnie na talerzyk. Cześć istoto. Spróbuję. Pyszne, naprawdę rewelacja. Świeże owoce morza są genialne. Absolutnie fantastyczne. Marcin zabrał gdzieś dzieciaki znowuż. Ale nie widzę ich tutaj. A tam są na końcu. Tam się bawią. A no to spoko. Ale to nie, Marcin wraca z Jacobem, tam się tylko bawi Juny z córką Tiger. Aha, no to elegancko. Mi i Marcin z Jacobem już pojechali. My również się zbieramy do wyjazdu. Skończyliśmy śniadać, można by powiedzieć. No, boję się troszeczkę o moje limity wagowe, bo dzisiaj pojedliśmy troszeczkę, nie ukrywam. Będziemy się żegnali z gościnnym miejscem cioci naprzeciwko dużej pagody, której strzegą dwa słonie. I będziemy wracali do domu. Był taki moment, że baliśmy się nawet o to, że znowuż nas deszcz złapie, ale te ciemne chmury gdzieś sobie przeszły i myślę, że powinno być w miarę dobrze. Także już za momencik ruszamy do domu. No i proszę, taka przeszkoda na drodze. Byki wodne, buffaloes. Ale minęliśmy je, teraz musimy martwić się o to, żeby minąć również dziury w drodze. To jest krótki odcinek, potem już droga jest dobra. To nie jest tak, że tak cały czas jest, ale akurat tutaj tak się nam przytrafiło, że trzeba przebrnąć przez taką jatkę.
A Juny mi cały czas za uchem, że chce na Riverside jechać, no. A to nie taki był plan. No, zaczynam. Przepraszam Państwa za to, co widzicie i za to, co słyszycie też. Wpadło mi coś do oka i wymywałem to długo wodą, ale Tharong twierdzi, że już wyciągnęła. Podobno rzęsa. No, zobaczymy. Nie uniknęliśmy pójścia Juny na trampolinę, ale to dobrze, niech sobie poskacze. A ja z tym okiem nie wiem, co się dzieje, naprawdę. Hałas, hałas. No to mamy Juny na trampolinie jeszcze, żeby nie było. Zdobyła co chciała. Juny, pokaż, jak skaczesz, a nie tyłek wypinasz. Juny, dawaj, skacz. Korzystamy z tego, że nie ma muzyki. Dobrze. <laughs> Brawo. Juny teraz bawi się na dwóch poziomach. Wezwałem Tharong na pomoc, żeby ściągnąć już Juny z trampoliny. Muszę jechać do domu, oko mi tak boli. <laughs> Proszę bardzo. Miejscowa publiczność i matka dziecka. Jednooki Marcin żegna się z wami z Riverside i z festynu, ale to nie odcinek, oczywiście nie jest koniec odcinka. Także zostańcie proszę z nami, czekam na dziewczyny i jedziemy do domu. Kontynuujemy odcinek dalej. Mam nadzieję, że z tym okiem się zaraz wyjaśni. Jesteśmy w gotowości do wyjazdu, w związku z tym ruszamy. Ostatni rzut oka, żeby nie było, że nie pokazuję <laughs> zachodu słońca, bo co to byłby za odcinek? A teraz jedziemy. Ale co ugotowałaś? To jest pizza?
No, yes.
A, super, no to dobrze. Nareszcie w domu. Nareszcie w domu. Coś z tym okiem jest nie tak, nie wiem, Tharong wyciągnęła mi stamtąd rzęsę. Nie wiem, czy rzęsa mnie zacięła po prostu w oko, czy tam cały czas coś tkwi. Tradycyjna metoda, włożyć oko w wodę, kończy ogromnym bólem i nie działa. Pizza. Dziękuję, kochanie. To ja za chwileczkę zjem tą pizzę sobie. No nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy do jutra. Mam nadzieję, że przejdzie. Jak nie, to kupię jakieś krople, a jak nie, no to okulista. Co zrobić? Ale było bardzo fajnie. Super dzień, super dzień. Cześć, kochanie. Co robisz? <laughs> Surprise! A ja przyszedłem tak naprawdę zakończyć odcinek. Jednak dopiero co mówiłem wam na Riverside, to jeszcze nie koniec odcinka.
Ale jednak. Bardzo, bardzo dziękuję za to, że byliście, oglądaliście. Dzisiaj mamy już, <laughs> to jest jakby następny dzionek już w ramach tego samego odcinka. I <laughs> się dziewczyny zgromadziły tutaj wokół. Jak widzicie, jest trochę lepiej już z okiem. Tharong wczoraj pojechała, kupiła mi krople i już wczoraj żeśmy wciskali je. Dzisiaj kontynuujemy. Zdecydowanie krople pomogły. Dobra. Bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, za to, że byliście, oglądaliście. Zapraszam oczywiście na jutro. Bądźcie z nami. Do zobaczenia. Cześć.